Witam Was w kolejnym filmiku na temat Pixery. Tutaj Norbert Pajek LTT. Dzisiaj przyjrzymy się kolejnym największym zmianom w oprogramowaniu 1.6. W nowym oprogramowaniu jest możliwość dodawania maski na content na warstwie poprzez efekt Mask RGB. W projekcie mamy prosty setup. Jeden ekran, dwie warstwy. Po nałożeniu efektu na jedną z dwóch warstw musimy mieć przygotowany plik maski, który chcemy użyć. Po nałożeniu maski i włączeniu efektu można zauważyć, że kształt maski powoduje, że warstwa poniżej zaczyna być widoczna na warstwie powyżej. W nowej wersji oprogramowania jesteśmy w stanie manipulować blend modami. Po wybraniu warstwy w prawym okienku na dole znajdziemy Blend Modes. Po naciśnięciu okienka ukazuje nam się cała lista modów mieszania. Opcja ta wpływa zawsze na warstwę poniżej. W oprogramowaniu 1.6 możemy się cieszyć możliwością manipulowania wielu obrazów naraz poprzez naciśnięcie Dive In. W poprzednich wersjach musieliśmy najpierw zaznaczyć daną warstwę, którą chcemy manipulować. W nowej wersji jesteśmy w stanie manipulować kilkoma obrazami jednocześnie. Teraz jestem w stanie edytować wielkość i pozycję moich kilku obrazów na ekranie i zapisać te zmiany w keyframe'ach. Dodatkową opcją teraz jest szary keyframe. W starych wersjach mieliśmy żółte keyframe'y, które wskazywały zmianę w naszych wartościach. Zmiany te zostawały zapisane poprzez naciśnięcie żółtego diamencika. Teraz możemy dodawać keyframe'y bez potrzeby wskazania najpierw, jaką wartością chcielibyśmy manipulować. Ostatnią zmianą w tym odcinku jest generowanie kolorowych obrazów. W zakładce Compositing opcja Create Color Resources tworzy nam nowy obraz. Po wybraniu nowego obrazu po prawej stronie możemy zmodyfikować kolor oraz stworzyć zmieszanie się dwóch kolorów. Możemy wybrać kąt oraz ilość mieszania się kolorów.
Jeżeli chcemy stworzyć napis w PIXERze, zawsze potrzebujemy tło. Nowo powstały kolorowy obraz może posłużyć nam jako tło do napisu. Po naciśnięciu ikonki T, czyli Create Text, PIXERA generuje nowy plik, który może być zmodyfikowany przez użytkownika. Po wybraniu nowego tekstu po prawej stronie możemy edytować nasz tekst, jak i też czcionkę i rozmiar. Nasuwając plik tekstowy na warstwę z naszym tłem, powodujemy, że nasz tekst jest teraz koloru tła. Tło może być zawsze edytowane, jeśli nie pasują nam nasze kolory. W nowej wersji 1.6 jest o wiele więcej zmian, które nastąpiły, ale chciałem wymienić te największe i te, które najbardziej wpływają na Twoją pracę. Do zobaczenia.